Małe gupiki, jak hodować? Pamiętajcie, jeśli ryby są karmione, to nie są atakowane przez małe rybki nie są zjadane. A jeśli nie są dobrze karmione, no to niestety są atakowane. I tutaj widzicie, pływają duże i małe ryby, ale małe gupiki nie są w ogóle podgryzane. A dlaczego? Bo jest regularne karmienie. Poza tym jeden gatunek rybek zapewni Wam, że nie ma takiej agresji. Ale jeśli są inne ryby, to problemy się pojawiają. Dlatego pamiętajcie, warto hodować jedną odmianę rybek, wtedy nie ma tych problemów. Gupiki są wspaniałe, to jest piękna ryba, ale wymaga dużego akwarium, najlepiej 200-300 litrów. Wtedy macie super hodowlę. Pozdrawiam serdecznie. Jeśli macie pytania dotyczące gupików, zadaj pytanie właśnie, co z gupikami, jak hodować.